Dzisiaj gościmy na turnieju piłki nożnej klas 1 do 3. Współorganizatorem tego turnieju jest Urząd Miasta Jarosławia, który zadbał o puchary i dyplomy dla naszych dzieci. My z kolei zadbaliśmy o nagrody rzeczowe. Jest to cykl turniejów, ponieważ w przyszłym tygodniu, w poniedziałek, jak i piątek odbędą się zawody pływackie, również klas 1 do 3 oraz 4 do 6, a później w kolejnych tygodniach będziemy mieli okazję sprawdzić umiejętności przyszłych adeptów tenisa stołowego, zarówno SMS-u Jarosław, jak i wyróżnić tych najzdolniejszych. Na pewno z tego cyklu mamy nadzieję, że dzieci wrócą przede wszystkim zadowolone z każdych tych zawodów, ponieważ dbamy o to, aby każde z nich było nagrodzone, a ci najzdolniejsi wyróżnieni i aby jak najwięcej słyszeli i wiedzieli o SMS-ie i aby tam właśnie kontynuowali tą swoją małą jak na razie karierę sportową, ale pamiętajmy, że i Robert Lewandowski, i Robert Floras to są osoby, które również zaczynały tak samo jak te dzieci, a dzisiaj są wielkimi gwiazdami czy piłki nożnej, czy tenisa stołowego w Polsce.
Dzisiaj zaprezentowaliśmy krótkie wycinki treningu, środki treningowe, które używamy podczas zajęć treningowych. Pierwszym z tych środków była kontrola piłki do muzyki. Fajna forma urozmaicenia zajęć, oprócz tego, że dzieci mają cały czas kontakt z piłką, ćwiczą koordynację z muzyką, dlatego bardzo fajna forma do treningu, do urozmaicenia treningu.
Ważna Eryka w robi. Tam jest, z prawej strony. Tańczy. Tam jest
Drugą formą była gra pozycyjna 4 na 4 plus 3 neutralnych. W tej formie już trenujemy zawartości grupowe, takie jak na przykład podanie, wsparcie, czyli wyjście na pozycję. Zadaniem chłopców było przegranie piłki od jednego zawodnika neutralnego do drugiego. Miało to na celu zbudowanie ataku od swojego bramkarza do napastnika. I w ten sposób pracujemy z dzieciakami. Były to tylko przykładowe formy. Staramy się rozwijać ich technikę indywidualną, jak też grupową. Im lepsza będzie technika indywidualna, tym ta gra grupowa będzie coraz bardziej płynna i nad tym pracujemy w czwartej klasie szkoły podstawowej.
Antek Romer. Oskar Lipczyński.
Miłosz Zawadzki. Kuba Ślustak. Ksawery Rokoszyński. Kacper Zięba. Kuba Serafin. Filip Besiński. I Krystian Wysocki. Zapraszam kapitana do siebie. Przepraszam, Kacper Wysocki. Tak jest. Gratulacje dla Kacpra. Także tutaj nagrody indywidualne. Wszyscy ci chłopcy zasłużyli na dodatkowe wyróżnienia. Tymi dodatkowymi wyróżnieniami są upominki ufundowane przez Szkołę Mistrzostwa Sportowego oraz bony. Ignacy Kajetan Kawula. Filip Jagiełła, a na koniec został nam... Tak jest. Fabian Jagiełła. Gratulacje dla Wielkie brawa dla tej drużyny. Dzisiejsza postawa, choć byli najmłodsi, tu zaznaczę, najmłodsi w tym turnieju, to pomimo tego dzielną postawę pokazali nam fajną grę, a ja zapraszam również opiekuna. Dziękujemy za udział i gratulacje za postawę swojej drużyny. A piłka po to, aby podnosić dalej umiejętności tych chłopców. No i teraz przejdziemy do pierwszych pucharowych, medalowych miejsc. Pudło. I zaczniemy od której szkoły? Tak jest, zaczniemy od Niepokalanek i zapraszam tutaj drużynę Niepokalanek do siebie. Paweł Bator. Bartosz Gołąb.
Bartosz Jakubas. Gratulacje. Łukasz Kałamarz. Gratulacje, Łukasz. Szybki Łukasz Jakubas. Filip Bartnik. Gratulacje. Marek Wańczyk.
Pojedynczo to
Miłosz Zawadzki.
No tak, jedno takie wspólne, oni się tam mieszają.
Oskar Lipczyński. Gratulacje, Oskar. I drugi dyplom w dniu dzisiejszym. Antek Romer. Gratulacje, Antek. I Vincent. Gratulacje, Vincent. Proszę. To jest drużyna, która zajęła trzecie miejsce. Ja zapraszam opiekuna, pana Tomka Dudę, po odebranie pucharu. Jest sędziowa. I wicemistrzowie dzisiejszej zabawy. Bardzo dobrze ich znamy, bo w tej samej szkole się uczymy. SP10! Brawo! Piękny mecz na zakończenie turnieju, który przysporzył nam wiele emocji. Dzięki Wam, właśnie dzięki Wam, chłopcy. Szymek, Szymek, Kacper Zielony. Szymuś, Kuba. Szymuś czy Kuba?
Czwarta bramka na koniec.
Tak jest, zwycięstwo. Kuba Serafin. Gratulacje, bramkarz jeszcze raz. Dziś tyle nagród, że rok brakuje, tak? Kuba Misior. Gratulacje, Misiu. Misiu, tak? I Dawid. Kolejna nagroda i wyróżnienie. Dominik Marszał. Gratulacje. Karol Habuda. Marcin Kozłów. Gratulacje. Szymek Zawodny. Gratulacje. I Bartosz Gnelek. I zapraszam. I zapraszam opiekuna, który zgarnia kolejny puchar. Wielkie brawa, drugie miejsce, gratulacje. No i przyszedł czas na zwycięzców. Kuba Siusta i SP4. Marcin Koza.
Bramkarz Klub Bramkowy Kacper Książka, Kamil Słomianek, Igor Goch, Bartosz Łabacz, Szymek Urbański, Filip Wysiński, Kaplan Gratulacje. Kończyłem wszystkie te bramki. No, Ksawery Łukaszewski i Paweł Puchalski.
Zapraszam na pewno opiekuna tej zwycięskiej drużyny w dniu dzisiejszym, pana Mosura. Wielkie brawa i gratulacje. Największy, najokazalszy puchar dla zwycięskiej drużyny. Gablotkę, nową gablotkę od pani dyrektor trzeba wynegocjować.